Okej. I jesteśmy znowu. Dalej kryjąc się przed przeciwnikami. Jak widzicie, jest ich dosyć dużo. I wydaje mi się, że jeżeli my stąd nie wyjdziemy, to oni stąd nie pójdą. Czekajcie. No niestety. Tak się musiało to skończyć. No ja, my już nie żyjemy tak naprawdę. To było pewne po prostu. Uff. Ja pierdolę. Gdyby ten pieprzony policjant, pierdzielony pies nie zauważył nas. Ja cię skąd znam? O. Szmata. Teraz jestem zdenerwowany i to tak urwa mocno. Szmato, skręcę ci kark. Za to, nie, to po prostu się należało mu, nie? Żeby mu skręcił ten pierdzielony kark. Och. Pedał. Żebyś zdechł.
Przykro mi, ale będzie pan musiał tutaj zaczekać.
Czyżby nam się udało? Tak, ludziska, udało nam się wyjść. Co mamy uruchomić? Jakieś semafory? O. No dobrze, ludziska, udało nam się. Jakimś cudem. Fajne miśki. Bardzo fajne i kaczuszka. Ale dobrze, dobrze. Świetnie, że nam się udało uciec. Teraz tak to jest na górze. Ajajajajaj. Kurde, ludziska, sorki, naprawdę, że tutaj teraz nic do was nie mówię, ale chcę się skupić na tym jak najbardziej.
Halo?
Czy my możemy jakoś przejść? Czy ten strażnik... Okej, poczekajcie, poczekajcie.
Słuchaj, kazali nam zamknąć cały dworzec. Robią jakiś...
Sorry, ziomuś. Nie do końca chciałem cię zabijać. Ale cholera, byłeś tą ofiarą, która by mi przeszkadzała dosyć mocno. Bo gdybym go nie zabił, to by nie wyszło to wszystko. Niektórych tutaj naprawdę się ludziska nie chce zabijać, wiecie, bo niektórzy to są skurczysyny, no to dobra, okej, można ich zabijać. Czy tacy policjanci, którzy cię z dupy zauważą, ale normalnych ludzi to lepiej czasem zostawić w spokoju, bo po co go nimi mamy zabijać, nie? No.
Halo? Hej! Nie, stary, jestem na platformie. Chcę się dostać... Poszedłem 45 minut Co?
Czy tu jest jakiś przeciw?
Nie.
Nie. Musimy przejść jakoś. Dzień dobry, dzień dobry, witam. Teraz tak, musimy się jakoś dostać na tamten peron. A żeby to wykonać, to muszę przejść.
Hej, co to za kolej?
Halo? Tak. Nie, nadal jestem na peronie.
Nie zauważyli nas, jak fajnie. Ojejku, jejku, naprawdę gra trzyma poziom, duży poziom, jak widać zresztą. Jest fajnie wykonana. Polecam wam, naprawdę wam polecam. Jeżeli nie możecie kupić, to jak najbardziej oglądajcie sobie tą serię, bo
Zaraz, zaraz. Z telewizji albo... Na pewno go gdzieś widziałem.
swoją drogą, gdyby on sobie założył jakąś perukę, to by był mniej zauważalny, zauważcie. Już luknijcie na to, że nam powoli się instynkt traci. Czyli traci, no kończy się. No zaraz przyjedzie pociąg.
Nie dam rady dotrzymać. Musiałam się odnieść. No, coś się stało z pociągiem.
Okej. Okay. My po prostu najpewniej będziemy musieli do niego wskoczyć. Zgromadzenie ludowe.
Zaraz, zaraz. Telewizji albo...
Nie mam już instynktu.
Gdzieś widziałem.
Dlaczego ci ludzie tak kurwa stoją, chodzą, znaczy się pojebani. Się patrzysz. Bitch. Gdzie jest ten pociąg? No Boże, 15 sekund, tak? Chyba 1000 sekund.
Wiem, że ja już dawno
Albo miliard.
Centrala! Tak, na peron B właśnie podjeżdża pociąg.
Jeżeli ten strażnik nas zauważy, to jesteśmy w bycie. Bo nie mamy w ogóle instynktu, nawet kreski instynktu nie mamy. Ale jesteśmy. Udało nam się, moi drodzy. Udało nam się wyjść z tej dupy. Jakimś sposobem. 40 minut około zajęło to ta misja. Przyspieszenie regeneracji. No. Było nieźle. No nic, ja się z wami już będę żegnał. Tutaj będzie tylko ten 7-minutowy odcinek, ale było naprawdę ciekawie. Więc ja wam dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!